Light me up inside like the fourth of July. Whenever you're around, I always seem to smile. And people ask me how. Well, you're the reason why I'm.
Chodź, te włoski ci trochę przyklapiemy. Ciągle ci tak starczą te włoski. Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Ja właśnie przed chwilą nagrywałam... Tak, nagrywałam haul z Missguided. E, dlatego mam na sobie taki sweter, słuchajcie, a zrobiło się tak gorąco, że przed chwilą Łukasz do mnie zadzwonił, że urywa się z pracy i jedziemy sobie do pubu. Że tak, no już jedziemy, zaraz pojedziemy. Mała już wie, że jedziemy, więc się niecierpliwi. E, muszę ją jakoś fajnie ubrać. Założymy... Jadę, tak! Założymy sukienkę? Założymy tak? Ładną sukieneczkę? Tak, zakładamy ładną sukieneczkę i chyba już widzimy się w pubie, dlatego że naprawdę nie mam czasu i już jestem dosłownie cała mokra, bo jestem w tym swetrze, a zrobiło się tak ciepło jak latem. Że spędzimy sobie miło razem czas, zabieramy Was ze sobą, no i pokażemy Wam, jak tam w tym pubie wygląda i co będziemy jeść. Róża, wiesz co, mama by chciała tą sukienkę założyć. No. Nie wiem, czy ona za chwilę się będzie nadawała do zakładania. Kuku! Dobrze, że to jest materiał, który się nie gniecie. Mama w dzisiejszym filmiku pokaże wszystkim, jaki jesteś łobuz. Tak. Dobra, daj, mama chce to założyć. Ja szybko założyłam na siebie sukienkę. E, chyba muszę jeszcze zmienić stanik, żeby był bez ramionczek, bo tutaj troszkę wystają i kiepsko to wygląda. Tutaj nic mi się nie stało, tu Róża mnie podrapała, ona mnie ciągle szczypie, jak ją trzymam na rękach. E, I stąd tutaj ten ślad. E, jeszcze muszę sobie zmienić skarpetki na takie, wiecie, stópki i założę do tego konwersy, no i myślę, że będzie ok. W sumie powinnam wyprostować włosy, ale nie mam już na to czasu za bardzo. No na bałagan w tle nie patrzcie, <laughs> tam też widać, jakie ubrania będą w następnym odcinku serii Mierzymy, więc nie zaglądajcie mi tam, ja staram się tutaj też zasłaniać, żebyście nie widzieli, bo tak jak mówiłam, właśnie nagrywałam. Pokażę Wam jeszcze, co chcę założyć Róży i już naprawdę zmykam. Wiecie co, ja nie prasuję ubrań, ja prasuję ubrania dopiero jak chcę je założyć, więc no wiszą w szafie takie pogniecione. Dopiero teraz ją będę prasować.
My my będziemy robić? No tak, oczywiście, będziemy prysznic, nie? Uwielbiam. Mm. Gdzie macie swojego chrupeczka? Wszyscy siedzą, jedzą, nie? Proszę.
A.
Am, niam, niam. A jak buziaczki? A jak bijemy brawo? A jak bijemy brawo? Jeśli czujesz się szczęśliwy, w dłonie klaszcz.
Nic nie pokażę.
Jeśli czujesz się szczęśliwy, w dłonie klaszcz.
Pięknie!
Jeśli czujesz się szczęśliwy, uśmiech twoją twarz ożywi. Oj, twój uśmiech, twój uśmiech moją twarz ożywia, wiesz?
Gdzie jest kotek?
Mm. O, ojej.
No, jejku, jej.
O, ała, ała, ała.
Przywal, tacie.
Da, da, da,
Przywal, Tacie. Z tym tatą to trzeba porządek robić. A będziesz tatę czyścić dzisiaj też? Chyba tak.
Tata prosto po pracy jest, także...
<laughs> No. Oj, brudny.
No na pewno. Buty mi się trochę waliły. Da.
No postawcie talerzyk dla kotka.
No i daj mu frytkę.
Coś bliżej.
Daj mu frytkę. No ale ja nie mam frytek, ja już wszystko zjadłem swoje.
Nie dawajcie kotu frytki.
Kosz dostaje.
Nie może dostawać kości, bo to szkodzi. Róża, widzisz kotka? Gdzie jest kotek? Gdzie jest kotek?
Po prostu przysiadł i weź, daj kąskę cukrowego. Please, daj proszę.
Za nic.
Tak, za nic.
Za nic?
Czekaj, czekaj, dostaniesz to, dost, o, to dostaniesz.
Nie, no jak powiedział, że za nic.
Nie, nie, nie.
Słyszysz?
O, dobra, dzięki.
Nie, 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 nie.
Czekaj, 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 wszystko.
Po, po, powiedziałeś, powiedziałeś za nic. Za nic, tak?
Nie, ja powiedziałam.
Powiedziałeś za nic.
No, od...
To w końcu mogę, czy nie?
Nie możesz!
Okej, spoko.
Ej, oddaj!
Um,
No, no według, według tego, co ja słyszałem, to powiedziałeś, że może go za nic.
Nie, nie.
no tak, no.
Czyli nie chcesz nic w zamian.
Nie, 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 nie.
Jak
Nie, on się
To się nazywa,
chcesz, to weź
zdziwił, że za nic.
to się, to się nazywa ta braterska miłość.
patyczek w zamian.
No, Bartek już nie ma nic na wymianę.
Ten, ona czuje, że się schładza, tak, może jest gorąco.
Róża ma nowy sposób na schładzanie się. Nabiera wody do ust i wypluwa na ubranie. Różnica w jakości.
Co?
Róża, widzę drugiego kota. Widzę drugiego kota. Jest za nami. Chodź, zobaczymy. Ale śliczny. My już jesteśmy w domu, ale ja za chwilę wychodzę znowu. Dlatego tak, idę, idę. Przepraszam Was za Różę, ale po prostu no... Ona jak słyszy, że do Was mówię, no to też ma coś do powiedzenia i muszę się z nią przekrzykiwać. Lecimy zaraz na zakupy, idę do polskiego sklepu i może zajrzę też do Morrisona. Yy, Łukasz teraz wyskoczył coś załatwić samochodem. Róża, ja się nie będę przekrzykiwać z tobą. No hej. No więc w sumie nie wiem, czy idę sama, czy idę z którymś z chłopaków. Może Dawid będzie chciał ze mną pójść, Bartek pewnie nie będzie chciał. Także teraz zabieram Was na zakupy i za chwilkę widzimy się znowu. Tym razem pewnie gdzieś w mieście albo już jak... No nie nagram. Dobra, widzimy się za chwilę. Pokażę Wam szybciutko część moich zakupów. Kupiłam golonkę i coś, co wyglądem przypomina golonkę, ale to jest chyba jakaś część nogi. Mam nadzieję, że będzie smakowała podobnie, no bo nie było dwóch golonek, więc wzięłam coś takiego, ale wydaje mi się, że to jest prawie to samo. Tu mam jakieś orzeszki o smaku chili dla Łukasza. Kupiłam też kaszę jaglaną, bo będę robić ciasteczka dla Róży, no i dla chłopaków też. To będą ciasteczka z marchewki, kaszy jaglanej, w tym są jeszcze rodzynki. Możecie sobie wygooglować, jeżeli chcecie, jeżeli macie małe dzieciaki i chcecie im właśnie upiec takie dobre, dobre i zdrowe, przede wszystkim zdrowe ciasteczka. Tak, tak, bo tam się nie dodaje cukru do nich. Ale w jakimś z kolejnych vlogów ja Wam podam też ten przepis.
Tak, tak, podamy, Róża, podamy, no. Zmieniłam chusteczki, dlatego że Róży znowu wyszło jakieś uczulenie. Ja używałam tych chusteczek z Aldika i one zawsze były ok, a teraz nagle po prostu, no nie wiem, no może coś zmienili w składzie, nie mam pojęcia. Wydaje mi się, że być może one ją uczulają i ma taką lekką wysypkę od nich, więc testuję sobie teraz Huggies. Mam jedną paczkę, ona się chyba, ona tutaj chyba ma napisane Pure, a teraz wzięłam też jeszcze takie z aloesem, więc prawdopodobnie zostanę teraz przy tych na razie. Dzieciakom kupiłam takie kabanoski i ciasteczka. Są chyba takie zwykłe herbatniki. Mam też paluszki, czekoladę z orzechami czarną. Kupiłam taki magnes w tabletkach musujący i melisę. Ta melisa mnie zaciekawiła. Ja kiedyś w ogóle często piłam melisę i w ogóle lubiłam jej smak. A jakoś od czasu, jak kiedy mieszkam tutaj, to zupełnie zapomniałam o jej istnieniu. Więc nie wiem, chętnie sobie spróbuję. Ciekawa jestem, jak to będzie smakowało. W sumie już wieczorek, więc mogę sobie... No nie, no w sumie jeszcze nie jest wieczór, ale już jest, robi się ciemno, więc mogę sobie taką meliskę na dobry sen zaparzyć. Nie zaparzyć, co ja mówię. Mogę sobie taką meliskę na dobry sen rozpuścić. Kupiłam ukochane chrupki wszystkich moich dzieci. Tutaj mam pietruszkę, cytryn, pieczarki. Am, am, tak. Kupiliśmy dużo am, am. Kupiłam... Nie zabieraj mi telefonu! Wiecie co, my teraz z Różą jesteśmy nierozłączne, bo ona ząbkuje, jest taką przylepą mamusi i ciągle ją muszę mieć na ręku. Więc słuchajcie, ja tu aż się słaniam, bo ją trzymam, a drugą ręką próbuję wam tutaj coś nagrać. Tutaj mam kurczaka z wolnego wybiegu i wiecie, co jest fajne w Anglii? To, że tutaj różnice cenowe... No tak, ale co ty się tak awanturujesz, jak ja mam nagrywać? Tutaj różnice cenowe między takimi no, zwykłym mięsem, a organicznym, albo właśnie z wolnego wybiegu, jak w przypadku kurczaków, nie są wcale takie duże. On kosztował, zobaczcie, pięć pięćdziesiąt siedem, a taki zwykły kurczak kosztuje coś około czterech funtów, tak mi się wydaje. Więc to nie jest jakaś kosmiczna różnica. No te są, wiadomo, troszkę mniejsze, no bo one nie są tak nafaszerowane. Boże, no nie mogę nagrywać, Róża. Nie mogę nagrywać. Muszę zrobić przerwę. No, tak to wygląda. Dlaczego nie pozwalasz mamie nagrywać? O, ona jest cały czas w ruchu, zobaczcie, cały czas po prostu. Cały czas musi coś robić. I powiem wam, że naprawdę chwilami nie jest łatwo, <laughs> jak muszę coś zrobić. Um, no to wiecie, na przykład ja wieszam pranie, a Róża już je zrzuca <laughs> i tak dalej. Wszystkie mamy wiedzą, o co chodzi. No to jest taki troszkę trudny wiek, ale damy radę, tak? W Lidlu kupiłam Róży takie puzzle, one mają pięć elementów i zobaczcie, ona już tutaj próbuje. Róża, a gdzie kotek ma oko? Pokaż paluszkiem oko.
Aha, do buzi włożysz oko, okej. No i zobaczcie, chw-, przez chwilę się czymś zajmie i już ładuje się tutaj, także no niestety, ale muszę się nią zająć. <laughs> Naprawdę dużo uwagi wymaga. Szkrabik mały, nie? No, czasami to się zastanawiam, czy ona nie ma jakiegoś A D H D. Ale nie, dzieciaki tak mają. To normalne w tym wieku. Dalsza część haulu będzie przebiegała w sposób troszkę nietypowy, <laughs> ponieważ próbowałam to nagrać, ale no nie da się, mała przychodzi od razu, a wiecie, nie mogę, ja nie mogę Wam nic pokazać, bo braknie mi jednej ręki, <laughs> jeżeli trzymam ją na ręce. No pokaż tą bluzę, pokaż jaka ładna. Tutaj mamy taką piękną bluzę z kotkiem, kupiliśmy ją w Lidlu, zaraz Wam powiem cenę, muszę sprawdzić na Paragonie. A nie, czekajcie, pamiętam. Bluza kosztowała cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, a taki zestawik trzech bodziaków kosztował trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Tylko że wiecie co, to wszystko jest dosyć duże niestety. Rozmiar, naprawdę wiecie co, rozmiarówka jest strasznie dziwna. Ja nie wiedziałam, że oni mają tak dziwną rozmiarówkę. Od dwóch do sześciu miesięcy był pierwszy rozmiar, drugi rozmiar był od sześciu do dwunastu miesięcy i trzeci rozmiar właśnie od roku do dwóch lat. No jakiś taki naprawdę, nie wiem, dziwna rozmiarówka i to wszystko jakieś takie duże. No ale gdybym wzięła za małe, no to by było za małe. W ogóle nie rozumiem tego, co to jest za rozmiar od sześciu do dwunastu miesięcy. Przecież dziecko do pierwszego roku rośnie tak szybko, że to jest niemożliwe, żeby przez pół roku nosiło to samo ubranie chyba. No nie wiem, tak mi się wydaje. Co ty z tymi bodziakami robisz? Idziemy je do pralki wrzucić. Będziemy prać, tak? Ja już niestety muszę dziś się z wami pożegnać. Co prawda myślałam, że nagram dzisiaj takiego długiego vloga. Chciałam też pokazać Wam Mystery Boxa, którego ostatnio kupiłam, rozpakować go z Wami, ale słuchajcie, no nie będę się cały czas przekrzykiwać. Róża ma chyba jakiś skok rozwojowy. Podejrzewam... Tak, no masz skok rozwojowy na bank. Albo dostała lęku separacyjnego, albo to jest po prostu skok rozwojowy. Przecież ja się nie mogę cały czas nią <laughs> przekrzykiwać. Także no w jednym z następnych vlogów pokażę Wam Mystery Boxa, którego kupiłam. Chciałam kupić trzy albo dwa duże, żeby nakręcić cały filmik z otwierania Mystery Boxów, ale był tylko jeden i Łukasz namówił mnie, żebym go wzięła. Przepraszam Was najmocniej, ale ja już się z Wami żegnam. I mam nadzieję, że przy okazji kręcenia następnego <laughs> vloga będę w stanie nagrać troszkę więcej. Dobra, mała już do mnie idzie. Przepraszam Was bardzo, ale ja już się muszę z Wami pożegnać, bo wiem, że z tego nagrywania już dzisiaj nic nie będzie. Muszę małej poświęcić trochę czasu. To jest taki chyba skok rozwojowy, po którym ona już zacznie sama chodzić. Taką mam nadzieję. Może teraz dlatego jest właśnie taka marudna, bo coś tam jej się, wiecie, w móżdżku zmienia i po prostu ona sobie sama z tym nie do końca radzi, z tymi wszystkimi emocjami. Dobra, kochani, widzimy się na kanale już niedługo. Mam nadzieję, że jutro lub pojutrze najpóźniej. Do zobaczenia, pa!